Sławosz Uznański już na Ziemi. Kapsuła Crew Dragon Grace z załogą misji Ax4 bezpiecznie wodowała na Oceanie Spokojnym o 11:31 czasu polskiego. To finał ponad 22-godzinnej podróży z Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Sławosz, drugi Polak w historii w kosmosie, zakończył swoją pierwszą misję kosmiczną IGNIS. W trakcie pobytu na ISS przeprowadził 13 eksperymentów i uczestniczył w edukacyjnych transmisjach z pokładu stacji. Po wodowaniu specjalna ekipa SpaceX przystąpiła do wyciągania astronautów z kapsuły. Cała załoga czuje się dobrze i zostanie przetransportowana do ośrodka ESA w Kolonii na badania. To koniec misji IGNIS, ale dopiero początek nowej ery polskich lotów w kosmos. Przed nami kolejne projekty, nowe technologie i coraz śmielsze cele na orbicie. Zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych niezwykłych historii i przełomowych wydarzeń.